Witajcie ziemianie, oto piękny lipiec w Polsce, prawda? Deszczyk musi być, ale my czytamy naturę. Dzisiaj opowiem o jednej rzeczy i pół z okazji wakacji. Pierwsza z nich jest taka, że jeżeli spędzicie 20-30 minut na bieżni w odpowiednich warunkach, to da się na tej podstawie przewidzieć mniej więcej, kiedy umrzecie. <laughs> Haha! Tak. A druga sprawa to jest ta połówka. Przydarzyła mi się rzecz następująca. No, widzicie? Pękło. Zdarzyło wam się kiedyś, że pękło? Komu się nie zdarzyło? A w nowym numerze Science mamy optymistyczną wiadomość na przyszłość. Być może uda się zrobić tak, żeby nie pękało. Czytamy Science. No więc o bieganiu na bieżni i o życiu albo śmierci. W artykule, co prawda z października zeszłego roku, ale są wakacje, wolno mi czytać starocie. Bardzo fajny tekst. O co chodzi? Ogólnie rzecz biorąc, i od tego wychodzą autorzy, wiadomo, że jeżeli się jest bardziej fit, ma się lepszą cardiorespiratory fitness, czyli wydolność sercowo-płucną, to lepiej. Wiadomo, że lepiej. Wiadomo, że jest się zdrowszym, że się dłużej żyje i tak dalej, ale nie jest łatwo to zbadać. Potrzebne są potężne grupy badawcze, trzeba śledzić ludzi i tak dalej. No i oni właśnie to zrobili. 122 tysiące osób, którzy pomiędzy 1991 rokiem a 2014 rokiem, czyli na przestrzeni 24 lat, przeszli taki standardowy test wydolności sercowo-płucnej. Za chwilę powiem, jak taki test wygląda. I tych ludzi śledzono aż do roku 2018, kiedy to napisano ten artykuł, w związku z czym była bardzo szczególna możliwość sprawdzenia ludzie badani na danym etapie, ile przeżyli, czy przeżyli. Spośród 122 tysięcy osób w tym czasie zmarło 14 tysięcy, czyli, no bo to te osoby były śledzone tam chyba średnio przez 11 lat. 14 tysięcy przypadków śmierci, czyli no potężna próba statystyczna, 122 tysiące testów, więc mamy w czym grzebać, żeby posprawdzać różne rzeczy. Więc co tu było sprawdzane? Był przeprowadzany taki standardowy test na bieżni. Standardowy test na bieżni polegający na, no właściwie bardzo prosty jest ten test. Sadza się, stawia się pacjenta na bieżnię taką normalną, tak, treningową, podpina się, EKG się robi na bieżąco, monitoruje się tętno i ciśnienie krwi i zaczyna się od swobodnego marszu, właściwie z pozycji stojącej i przyspiesza się. Potem się też podnosi nachylenie tej bieżni I wynikiem testu jest jedna liczba. Jak daleko doszła dana osoba, dlatego że test przerywany jest w trzech przypadkach. Przypadek pierwszy jest taki, że osoba badana mówi, coś mnie tu kłuje, coś mnie tu boli, boli mnie serce, wtedy test jest przerywany natychmiast. Jeżeli ta osoba czuje jakiś tam poważny dyskomfort. Test może też przerwać monitorujący to lekarz, lekarka, pielęgniarz, pielęgniarka. Jeżeli z EKG albo z monitorowania ciśnienia wynika, że ten test należy przerwać, czyli na przykład arytmia się pojawia, zbyt wysokie ciśnienie, czyli są przyczyny medyczne. Ale poza tymi dwiema przyczynami medycznymi, jedynym warunkiem przerwania testu jest to, że ta osoba już dalej nie może. Po prostu mówi, ja już dalej nie mogę. Krótko mówiąc, test jest cudownie prosty. Daje się człowiekowi coraz trudniejsze ćwiczenie i patrzy się, jak daleko dojdzie. No i okej, czym teraz zmierzyć? Czym zmierzyć to, jak daleko dany człowiek doszedł? No i jest na to taka miara, się nazywa MET. Przyznam się, że o niej nie słyszałem. Taka standardowa jednostka metaboliczna MET, MET. Znowu genialna w swojej prostocie. Co to jest? Jeden MET dla danej czynności to jest jedna kaloria na 1 kilogram masy ciała na godzinę. Piękna jednostka. Można nią wszystko pięknie policzyć. Ogólnie rzecz biorąc, spoczynkowa, czyli gdyby zmierzyć, ile spalam kalorii leżąc. Leżę, nic nie robię, to bardzo ładnie się składa, wychodzi 1 met. Co to oznacza? Ja ważę 70 kilo. Oznacza to, że leżąc i nic nie robiąc, spalam 70 kalorii w czasie godziny, wykonując czynność z jednym metem. Gdyby to była czynność, która ma 2 mety, to by to było 140 kalorii na godzinę. 10 metów, 700 kalorii na godzinę. 20 metów, są też takie czynności, 1400 kalorii na godzinę. To jest bardzo fajna jednostka, bo to się zgadza. Jest tak zwane basal metabolic rate, czyli podstawowe tempo metabolizmu, czyli ile dany człowiek spaliłby na przykład w ciągu doby, gdyby nic nie robił. I dla osoby o mojej wadze to jest właśnie gdzieś mniej więcej 1500-1600 kalorii. Tyle kalorii spalę, nic nie robiąc. I to rzeczywiście się zgadza, bo to się odpowiada mniej więcej jednemu metowi. No i okej, są takie tabelki i połowa przyjemności przygotowywania tego artykułu polegała na tym, że ściągnąłem sobie takie gigantyczne tabelki. To są najróżniejsze czynności, dla których zmierzono w warunkach kontrolowanych, ileż to wiąże się z wykonywaniem tej czynności metów. Na przykład, co my tu mamy? Jazda na rowerze, taniec, ale na przykład łowienie ryb, sprzątanie, mopping, tak? Mopowanie podłogi. Jakieś parę przykładów, żebyśmy wiedzieli, jak te mety działają. Zmywanie naczyń w pozycji stojącej, 2 mety. Zamiatanie podłogi, 3 mety. Szorowanie podłogi na kolanach, 4,5 metrów. Noszenie zakupów po schodach w górę, 7,5. Czyli już takie, no tak, no to jest ciężkie, 10 pięter, wejście sobie z zakupami w górę, tak? Polowanie, przechodzenie przez las, 4 metry, jakieś krzaki, ciągnięcie jelenia martwego przez <laughs> jakieś tam trawę, 11,3 metrów. Rąbanie drewna na opał, 50 uderzeń na minutę, czyli pach, pach, pach. Bardzo intensywne, 17 metów. Czyli taka jest mniej więcej rozpiętość. Dla biegania w różnym tempie to jest, już mówię, jak wygląda taka skala. Tutaj możecie sobie zerknąć, zatrzymać sobie tutaj klatką i potem to przeanalizować, a ja w międzyczasie wam to odczytam. Bieg z prędkością 10 km na godzinę, czyli 6 minut na kilometr. To jest takie fajne tempo, taki lekki bieg, powiedzmy sobie. W takim tempie się biega długie dystanse, jeżeli się jest kimś takim jak ja, czyli nie sportowcem. To jest 10 metrów. To jest takie tempo, że już się biegnie, ale jeszcze się nie biegnie szybko. Potem mamy szybszy bieg, taki, że już trzeba przyspieszyć, już tam się te nogi porządnie odrywają od ziemi. 4 minuty na kilometr, to jest tam 13 metrów. Tempo szybkie, 16-17 metrów, 23 mety. I to jest w ogóle najwyżej oceniona czynność z wszystkiego, co jest w całej tej tabelce. To jest bieg z prędkością 23 km na godzinę, czyli 2 minuty 40 sekund na kilometr. To jest naprawdę bardzo szybki bieg. 2,40 minut na kilometr, czyli 23 km na godzinę, to sobie sprawdźcie, to trzeba naprawdę biec szybko. To jest, no, sportowcy oczywiście tacy jak Usain Bolt biegną dużo szybciej, tam mają chyba chwilowe maksymalne tempo 35-40 km na godzinę, ale 23 km na godzinę to jest naprawdę bardzo szybki bieg. Kto dobije do 20 metrów, ten naprawdę musi być fit. No i taka jest skala. Zresztą tabelkę, może wrzucę link do tej tabelki, bo jest genialna. Sexual activity, zaskakująco mało, słuchajcie, 3 mety, nawet intensywna aktywność seksualna, spacer, aktywność religijna, sprzątanie kościoła, 5 metrów intensywne sprzątanie kościoła, kładzenie cegieł. Fajnie się z tym zapoznać. Ok, i co z tego wszystkiego wynika? No, dane, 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 mnóstwo danych. Druga sprawa, oni to znormalizowali względem wieku. Są też jeszcze takie bardzo fajne wzory, to sobie zerknijcie. Jest taki wzór, ile metrów powinna osiągnąć osoba w danym wieku. Tu mamy, ja to sobie w Excelu zrobiłem, dlatego jest takie brzydkie. Wiek, mężczyźni, kobiety, to jest wynikająca z wzoru przewidywalna średnia ilość metrów, którą osoba w danym wieku powinna osiągnąć. Czyli 18-latek 16 metrów, 18-latka 12 metrów, nie wiem, 50-latek 11,8. To ciekawie sobie zestawić z tą tabelką. Czyli ogólnie rzecz biorąc, zdrowy, normalny, przeciętny 40-latek powinien gdzieś do 13 metrów dojechać, czyli do takiego biegu, no 4,40 minut na kilometr, takiego intensywnego biegu. A potem już mamy, no dojechałem z tabelką do 115, żeby zobaczyć, kiedy się pojawią wartości ujemne, ale one są niefizyczne. Ok, co z tego wszystkiego wynikło? Wynikła rzecz naprawdę bardzo prosta. Powiedziałbym wręcz banalnie prosta, a powiedziałbym jeszcze inaczej, okrutnie prosta.
Bez względu na wszystkie zmienne pozostałe, im więcej osiągniesz metów, tym dłużej będziesz żył i tym będziesz zdrowszy, koniec, kropka. I to jest niezależne od tego, czy występują jakieś choroby, czy nie występują, czy mówimy o osobach palących, czy nie palących, z cukrzycą, bez cukrzycy, z ciśnieniem, nadciśnieniem, tłuszczem, nie tłuszczem. Wszystko jedno, jakie są inne zmienne, bez względu na to, z czym to zestawimy, im dalej zajdziesz w tym ćwiczeniu, tym dłużej przeżyjesz. I te różnice są gigantyczne. Grupa, aha, ogólnie, średnia dla wszystkich 122 tysięcy osób, średnia ilość osiągniętych metów to 9. Przeciętny człowiek dobija do 9, czyli do takiej aktywności jak, no powiedzmy sobie, ciężka robota łopatą w ogrodzie, bieganie w takim tempie biegowym na długie dystanse, czyli nie jest to taki bardzo intensywny wysiłek, ale jednak no trochę się tam trzeba napocić, czyli ogólnie nie jest źle, tak? 9 to osoby doszły, plus weźcie pod uwagę to, że to jest obciążenie rosnące, czyli to nie jest tak, że jak intensywną rzecz jestem w stanie w ogóle zrobić, tylko do jak intensywnej dojdę. Czyli zanim dojdę do sprintu, to musiałem wcześniej minutkę, dwie biec w tempie joggingu, tak? Okej, 9. Natomiast oni podzielili na grupy. Mamy low, czyli niski fitness, poniżej średniej, powyżej średniej, wysoki i elitarny. Elite to były dwa odchylenia standardowe powyżej średniej, czyli no niewielki procent tych osób to było gdzieś tam w okolicach poniżej 1% osób, tak? Czyli ta elitarna grupa. Oni chcieli też zadać przy okazji pytanie, czy ta korzyść dla zdrowia utrzymuje się również na poziomie elitarnym. Bo jedna teoria jest taka, że ogólnie lepiej być bardziej wysportowanym, ale od pewnego poziomu ta krzywa zaczyna opadać, czyli powiedzmy sobie fitness, przeżywalność rośnie, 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 ale w pewnym momencie a nóż idzie w dół, czyli osoby przetrenowane, sportowcy potem już się wykańczają, już mają zmęczone serce, pojawiają się takie no, charakterystyczne cechy EKG, które są tylko u sportowców, jakieś tam poniszczone. Nie, oni tego nie wykryli tutaj. Czyli osoby z tej najwyższej grupy, które docierają do 14, czyli naprawdę się musiały nabiegać w tym teście, średnio do 14, też mają większą przeżywalność niż osoby, nawet te osoby z tą wysokim poziomem fitness. Czyli ogólnie rzecz biorąc, bez względu na wszystko zawsze lepiej zajść dalej. Jak duża jest ta różnica? O mój Boże. Osoby z grupy low umarły w czasie przeprowadzenia tego badania w 24%. 1/4 osób z tej grupy o niskim fitnessie umarła w tym czasie. 1/4. To było średnio 10-11 lat śledzenia tych osób, średnia wieku 50 osób, bo to głównie badali ile osób w średnim wieku. Ale w każdym razie 23%, 24% zmarło w porównaniu z 2,6% z tej grupy elitarnej. 10 razy częściej prawie.
Dziesięciokrotnie częstsza śmierć w porównaniu z tym. Nawet jeżeli to porównamy nie z tymi grupami ekstremalnymi, ale powiedzmy sobie grupa poziom wysoki, czyli osoby, które doszły do poziomu 11,5, czyli nie trzeba być elitarnym sportowcem, wystarczy dojechać do poziomu w miarę intensywnego joggingu, czyli no umówmy się, każda z nas może dojść do tego poziomu, który tu jest oznaczony jako high. To nie jest poziom bycia sportowcem, to jest poziom bycia osobą ogólnie wysportowaną. Takie osoby zmarły w tym czasie w 5%, a osoby poniżej średniej w 11%, czyli dwa razy większe prawdopodobieństwo śmierci, jeżeli się nie dobije do poziomu joggingu. Niesamowite badanie z tego względu, jak klarowny jest ten wynik, jak prosta jest ta regularność, że przebadali 122 tysiące osób, ale warto było, bo te wszystkie krzywe są proste jak budowa cepa. Tu nie ma żadnych haczyków, tu nie ma żadnych ale. Zawsze, bez względu na wszystko, jeżeli wytrzymasz dłużej na bieżni, to prawdopodobnie przeżyjesz dłużej. Kropka. I tyle. A ponieważ pogroziłem troszeczkę paluszkiem, to może coś troszeczkę lżejszego, bo ja wiem, że są wakacje i ja też przyznam się, że w wakacje troszkę się zapuszczam, więc może to moje grożenie paluszkiem w lipcu nie jest zbyt sympatyczne, więc coś lżejszego. Jeszcze na krótko o tym, bo taka fajna, lżejsza, przyjemniejsza rzecz, o tym pękaniu w Science bieżącym. To już jest świeżynka. Pojawił się bardzo fajny projekt na szybki do telefonów, między innymi, inspirowany budową macicy perłowej. Wyobraźcie sobie, jak jest zbudowana macica perłowa. Bardzo sprytnie, bardzo sprytnie to sobie wymyśliły nasze przyjaciółki mięczaki. A mianowicie są kryształki, są płytki mineralne, ale pomiędzy tymi płytkami mineralnymi jest struktura białkowa, czyli miękka, delikatnie się uginająca. Czyli ogólnie jest to struktura mineralna i to są płytki mineralne, to też może być ze szkła wykonane, jak w tym wypadku, ale chodzi o to, aby pomiędzy płytkami aby to było poprzeplatane czymś, co się odkształca. I skutek tego jest taki, że kiedy się rąbnie takim metalowym cylindrem w góry, w szybkę, to w zwykłym przypadku te pęknięcia się rozchodzą. Za chwilę pokażę, jak to wygląda. A jeżeli się to podzieli na takie sześciokątne płytki albo kwadratowe, to też działa, poprzedzielane substancją, która znosi tego typu odkształcenia, to ma to znacznie, znacznie większą wytrzymałość jako całość. Widzicie, co się dzieje? Widzicie, co się dzieje? Punkt przyłożenia tu. Można by uczyć materiałoznawstwa na moim biednym telefonie. Pyk, pyk, pyk i te pęknięcia pędzą, wędrują przez całą szybkę, tak daleko, jak tylko można. Dlaczego? No dlatego, że ugięcie się przekazuje dalej. Jakby śledzić to w zwolnionym tempie, to te pęknięcia wędrują, wędrują i nic ich nie zatrzymuje. A gdyby to się składało z osobnych płytek, pomiędzy którymi jest coś, co się odkształca chętniej, to by pęknięcie doszło tylko do najbliższej granicy płytki. Także nie wiem, czy wam się to zdarza tak często, jak mnie. Mnie się to zdarza bardzo często. Folię nawet mam. Tu mam teoretycznie naklejone coś, co powinno się tym zająć, ale Nie zadziałało. Także nauka dla <laughs> ludzkości. I tyle, i tyle. Oto moje półtora artykułu na dzisiaj. Nie przejmujcie się za bardzo, ale w czasie, który wypełnicie sobie pomiędzy naklejaniem folii na wasze telefony, pomyślcie też troszeczkę o pobieganiu. Czemu nie? Pogoda w sumie nie najgorsza na bieganie, prawda? No, opalać się nie da, to może się da przebiec. Miłego lipca, moi drodzy.